A ja zapraszam w tej chwili do wygłoszenia przemówienia trzeciego w tym naszym bloku młodych liderów. Chciałbym zaprosić serdecznie, jeżeli jest tutaj z nami na sali, Adriannę Gąsiorek, działaczkę obozu narodowo-radykalnego, jedną z dziewczyn, która odpowiadała za zebranie podpisów w całym kraju. Zapraszamy na scenę, Adrianna.
Szanowni Państwo, drogie koleżanki i koledzy, to już drugi Kongres Ruchu Narodowego. Rok temu spotkaliśmy się pełni nadziei, ale i oczekiwań. Ciekawi, jak rozwinie się nasza inicjatywa. Dzisiaj możemy powiedzieć, że osiągnęliśmy wiele. Umocniliśmy struktury w poszczególnych sztabach. Nawiązaliśmy kontakty z nowymi środowiskami. Stale poszerza się grono naszych zwolenników. Zrobiliśmy to, w co wielu nie wierzyło. Zarejestrowaliśmy komitet wyborczy. Od początku powstania sekcji wspiera ona i aktywnie uczestniczy i działa w ramach Ruchu Narodowego. Byłyśmy obecne również na pierwszym kongresie, na którym podpisałyśmy deklarację ideową. W każdym oddziale przedstawicielki sekcji zbierały podpisy pod komitet wyborczy. Warto zaznaczyć, że wszystkie członkinie Ogólnopolskiego Zarządu Sekcji zdecydowały się na kandydowanie do Parlamentu Europejskiego. Koleżanka Joanna Sapijaszko, okręg 5, miejsce 4. Koleżanka Olga Okoń, okręg 8, miejsce 6. Oraz moja osoba, Adrianna Gąsiorek, okręg 11, miejsce 10. Wspieramy również osobę, która jest dla nas autorytetem, czyli jedynkę w okręgu kujawsko-pomorskim, dr Martę Cywińską. Także inne nasze działaczki startują w zbliżających się wyborach. Oczywiście nadal najważniejsze dla nas są akcje społeczne, pomoc domom dziecka, pomoc domom samotnej matki, pikiety antyaborcyjne oraz publicystyka. Uważamy jednak, że Polsce potrzebna jest radykalna zmiana. Dlatego włączyłyśmy się w działalność polityczną, prezentując głos prawdziwych kobiet. Życzę nam wszystkim dobrego wyniku już 25 maja, ale przede wszystkim zapału i dalszej pracy na rzecz Wielkiej Polski. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo Adriannie.
I zapraszamy do wygłoszenia ostatniego przemówienia przed przerwą.